Dzień dobry, szanowni państwo. Serdecznie dziękuję Radzie Naukowej za zaproszenie na dzisiejsze sympozjum. Tak jak już pan doktor Dwornik wspomniał, chciałbym przedstawić swój punkt widzenia na urazy skrętne stawu skokowego, postępowanie rehabilitacyjne i osteopatyczne. Ja jestem magistrem fizjoterapii, aczkolwiek z osteopatii bardzo dużo korzystam, mam styczność z osteopatami u siebie w klinice, więc będę starał się pokazać Państwu takie postępowanie komplementarne. <clears throat> Jak ktoś skręci kostkę, to co zazwyczaj słyszy? Nie przejmuj się, przecież to rozbiegasz. No nie jest tak do końca. Niestety jest to powszechnie bagatelizowany uraz. Przede wszystkim w sporcie amatorskim, dlatego że często ludzie, którzy ulegają takiemu urazowi, w ogóle nie udają się do specjalisty. A jeżeli się udają, to stosunkowo późno. Jeżeli mówimy o sporcie wyczynowym, mam tutaj na myśli nie tyle brak jakiejkolwiek reakcji czy bagatelizację danego problemu, tylko jakby tempo, w którym ten pacjent, ten sportowiec musi do tego sportu wrócić, bo to jest nadrzędny cel tej rehabilitacji sportowej. Mam wrażenie, że troszeczkę tutaj się zapomina o tej sferze biologicznej. I teraz, dlaczego jest bagatelizowany? Być może dlatego, że jest to jeden z najczęstszych urazów stawowych zdarzających się u człowieka. Piśmiennictwo w bardzo rozrzucony sposób podaje, że jest to między 20 a 50% urazów sportowych. Także to jest rozrzut bardzo duży. Natomiast liczba skręceń jest ogromna. Mamy sport, mamy sport amatorski, mamy rekreację, na przykład górską, czy jakąkolwiek inną. I teraz możemy zadać sobie pytanie, jeśli jest najczęściej spotykanym urazem, to dlaczego niewłaściwie postępujemy albo w ogóle nie ma postępowania? Postępowania brak. Czy to przez rutynę? Jak często pacjenci, którzy się wam spowiadają na wywiadzie, mówią do was, że na sorze usłyszeli: stary, jesteś młody, 2 tygodnie i będziesz biegał. Bardzo często taka sytuacja się zdarza. Rutyna czy brak wiedzy? Czy są różne kursy? Pan doktor tutaj wcześniej wspominał, są różne podejścia do tego. Stabilizować, nie stabilizować, puszczać, puszczać w ruch, nie puszczać. Jednak myślę, że należałoby to wszystko przemyśleć i podejść do sprawy poważnie.
Najczęstsze urazy. Skupimy się na inwersji, bo to jest blisko 90% urazów stawu skokowego z mechanizmu inwersyjnego. Stopa ucieka, mówiąc kolokwialnie, w inwersję. Obciążane są głównie 2, 3 więzadła, w zależności od energii urazu. Jest to więzadło strzałkowo-skokowe przednie, ATFL, strzałkowo-piętowe, CFL oraz strzałkowo-skokowe tylne. Przy urazach dużej energii może również dojść do uszkodzenia tak zwanego więzozrostu strzałkowo-piszczelowego. O tym też trzeba pamiętać. I teraz, od czego zaczynamy naszą wizytę? Oczywiście od wywiadu, to nie jest żadne odkrycie. Musimy się dowiedzieć, kiedy nastąpił uraz, w jakim czasie ten pacjent do nas trafia, jakie były okoliczności, wyciągnąć od tego pacjenta informacje na temat mechanizmu urazu. Czy wykonano jakąkolwiek diagnostykę, czy przed wizytą u nas ten pacjent był na SOR-ze, czy widział się z innym fizjoterapeutą, czy widział się z trenerem personalnym, to jest bardzo ważne. Czy był w jakikolwiek sposób diagnozowany. Drugi punkt, czyli oglądanie. Musimy zwrócić uwagę na rozległość obrzęku, na rozległość krwiaka i spoczynkowe ustawienie stawu, czy ono jest, powiedzmy sobie, fizjologiczne, czy jest wymuszone. Bo jeżeli jest wymuszone, no to możemy podejrzewać, że doszło do poważnych uszkodzeń i w tym kierunku będziemy musieli iść w swojej diagnostyce. W badaniu oczywiście wykonujemy pełne badanie kliniczne, zakresy ruchów, różnego rodzaju testy więzadłowe, testy stabilności. W badaniu neurologicznym badamy czucie, badamy siłę mięśniową, odruchy. Jeszcze w klinicznych, jeżeli pacjent trafia do Was stosunkowo późno, należy pamiętać o tym, że przy dużych urazach jest duże krwawienie, jest duży krwiak. Trzeba podchodzić komplementarnie, czyli będziemy szukać również objawów zakrzepicy, która się niestety może zdarzyć. I ocena funkcjonalna, czyli jak pacjent chodzi. Tutaj doktor Dudziński pokazywał, jak pacjent ze sztywnym stawem skokowym może chodzić, doprowadzać do przeprostu kolana. Sam uraz może spowodować zablokowanie na przykład stawu krzyżowo-biodrowego, ustawienia talerza w anterioryzacji lub posterioryzacji talerza oczywiście biodrowego. I na końcu badania obrazowe, USG, RTG, MRI mamy do dyspozycji. I teraz jest pytanie, kiedy diagnostyka obrazowa? Ja mam to szczęście, że mam USG w gabinecie zawsze, więc każdy pacjent z urazem, który do mnie trafia, jest od razu poddawany badaniu USG, bo ono nie zaszkodzi, nie niesie ze sobą żadnych konsekwencji, nie ma tam promieniowania, są to wyłącznie ultradźwięki, a znacząco uzupełni obraz funkcjonalny pacjenta, dlatego że mamy mnóstwo testów, mamy mnóstwo książek z testami, natomiast żaden test nie da wam stuprocentowej pewności. Jeżeli zobaczymy to na obrazie i test się potwierdzi, fajnie. Niestety często tak jest, że się nie potwierdza. Tutaj krótka dygresja. Wczoraj miałem taką pacjentkę, ona przyszła do mnie w łusce gipsowej, skręciła staw skokowy poprzedniej soboty, była na sorze w szpitalu, doktor zrobił rentgen, bardzo krótko na niego patrzył, według relacji pacjentki stwierdził, to tylko skręcenie. Założył gips. Ona po 7 dniach przyszła do mnie, no bo chciała przekonać się, jak sytuacja wygląda. Zdjęliśmy tą łuskę, ja przykładam sondę, złamana strzałka. No lipa trochę. Nie mówię tu, że tu wina pana doktora, może nie miał czasu, nieważne, nie skupiajmy się na tym. W każdym razie no, postąpił dobrze, bo ją usztywnił, prawda? Założył jej łuskę i tutaj się obroni w sądzie. Ewentualnie, gdyby pacjentka chciała go pozywać. Natomiast złamanie było ewidentne, jeszcze potwierdzaliśmy tutaj wspólnie z doktorem. Jeśli nie dysponujecie i podejrzewacie zerwanie więzadeł drugi, trzeci stopień, robimy USG. Jest bardzo obszerny krwiak, niepokoi was to, robimy USG. Jeżeli podejrzewacie uszkodzenie kości, robimy USG albo rentgen. Punkt kolejny, rentgen. Przy podejrzeniu złamania, pęknięcia lub uszkodzeniu więzozrostu, bo rozerwanie więzozrostu to jest dla nas czerwone światło do pracy. Uszkodzony, rozerwany więzozrost niestety musi być zoperowany. I to musicie wiedzieć, bo po prostu można takiemu pacjentowi zrobić kuku. I teraz rezonans. Olbrzymi krwiak, kolor tęczy na stopie, krwiak sięgający podudzia lub palców, wymuszona pozycja stawu. Jest możliwe, że doszło do uszkodzenia śródstawowego. Mamy obrzęk beleczek, mamy obrzęk szpiku widoczny w rezonansie. Może być widoczny w rezonansie. Więc zbyt wczesne obciążenie po prostu grozi martwicą czy bloczka kości skokowej, czy na przykład kości piszczelowej. Robi się wydmuszka, beleczki się zapadają, no i znowu lipa. No. Pacjent niestety ulega inwalidztwu. <clears throat> I teraz kilka rycin.
To jest filmik. Nie wiem, czy pan będzie klikał, czy ja mam klikać? Może ja kliknę. Nie, nie kliknę. To pan musi. To jest obraz z USG, gdzie mamy widoczną pełną niestabilność stawu skokowego. To jest kostka boczna, to jest bloczek kości skokowej. Między tymi dwoma strukturami powinna się znajdować wyraźna struktura w postaci sznurka, czyli więzadła strzałkowo-skokowego przedniego. Tu się nie napina nic, przyznacie Państwo. Gdybyśmy pociągnęli z odpowiednią siłą, no moglibyśmy nawet ten bloczek zwichnąć. Następne zdjęcie jest to zdjęcie rentgenowskie prawdziwego uszkodzenia więzozrostu. Może ja tutaj troszkę przejdę. Po czym to rozpoznajemy? Po oddaleniu się kości piszczelowej od bloczka, porównawcze zdjęcie. Również mamy migrację kości strzałkowej do boku. Tutaj zwróćcie uwagę, jaki cień daje kość piszczelowa przy zachowanym więzozroście. Tutaj tego cienia praktycznie nie ma. Oczywiście potwierdzamy to testami w USG, jeżeli dysponujecie. Bardzo dobrze jest widoczna niestabilność i uszkodzenie tego więzozrostu. I tutaj taka truskawka na torcie, jakby to powiedział Tomasz Hajto. Z dużym nieszczęściem dla tego pacjenta. Pacjent rocznik 8-9, 30 lat w tym roku, staw skokowy do usztywnienia bądź endoprotezy. Ten staw skokowy był zbyt wcześnie obciążany. To się bardzo rzadko zdarza, ale się zdarza. Jemu się zdarzyło i trzeba mu współczuć. Zapadły się beleczki. Na tym się nie da chodzić. A on się mnie pyta, czy może w piłkę grać. Trochę szok przeżył. No niestety, ani technikami manualnymi, ani technikami osteopatycznymi nie byłem w stanie tu nic zrobić. I teraz co jeszcze? Porozmawiajmy o współpracy terapeuty z lekarzem. Znów mam to szczęście, jestem ogromnym szczęściarzem, że ja mam do dyspozycji w swojej placówce lekarza ortopedę, z którym mogę się zawsze skonsultować. On mi może pomóc, może wypisać leki przeciwzakrzepowe, jeżeli jest ogromny krwiak i ja się boję, że może dojść do skrzepu. Może zaproponować leki przeciwobrzękowe, jeżeli są potrzebne. Może spojrzeć innego z punktu widzenia, powiedzieć: Tomek, słuchaj, no fajnie, fajnie, ale ja bym to zrobił troszeczkę inaczej. Weźcie to pod rozwagę, mamy współpracować. Wspólna ocena stanu funkcjonalnego pacjenta. Czasem no, jesteśmy tylko ludźmi, możemy coś przeoczyć. I wspólna ocena badań obrazowych. Jak wiecie, przynajmniej u mnie na studiach tak było, kocham swoją uczelnię AWF Warszawski, ale akurat jeśli chodzi o badania obrazowe, to było to bardzo po macoszemu. Nie wyniosłem z tego nic i tak naprawdę po studiach w żaden sposób nie umiałem czytać chociażby rentgenu. <clears throat> Dzisiaj to się troszeczkę zmieniło. Niemniej skorzystajmy z wiedzy naszych współpracowników i po prostu uczmy się, bo badania obrazowe mają nam pomagać, a nie przeszkadzać.
Zaopatrzenie ortopedyczne. O tym się dyskutuje od lat. Oczywiście decyzja należy do Was, jak do tego podejdziecie. Ja stosuję zaopatrzenie ortopedyczne, bo uważam, że również jest to pomoc dla mnie i dla pacjenta w terapii. To nie jest wróg, starajmy się korzystać z niego umiejętnie. Czas zaopatrzenia zazwyczaj stosuję, jeżeli chodzi o skręcenie takie klasyczne, czyli uszkodzenie więzadła strzałkowo-skokowego przedniego lub strzałkowo-piętowego, 4 do 6 tygodni w zależności od stopnia uszkodzenia. Jeżeli ja widzę w USG poprawę, uzyskuję stabilizację danego stawu, no to oczywiście staram się skracać, jeśli to możliwe. Aczkolwiek jak się dowiedzieliśmy z poprzedniego wykładu, no nie zawsze warto to tak mocno skracać. Jakie za ortezowanie? Oczywiście takie ortezowanie, które można zdjąć, czyli orteza sztywna lub półsztywna typu bucik, sznurowana z podparciem przodostopia lub przy dużych uszkodzeniach albo uszkodzeniach pierwszego stopnia więzozrostu but typu walker. <clears throat> Kiedy nosić? 24/7. To oczywiście brzmi bardzo groźnie, bo oznacza tyle, że pacjent to nosi nie tylko w ciągu dnia, ale i w nocy. Ale z tą informacją, że można tą ortezę zdejmować w sytuacji, kiedy pacjent ma możliwość ćwiczyć, bądź jest w stanie świadomie utrzymywać pozycję pośrednią stawu lub zgięciu grzbietowym. I teraz zapytacie mnie, dlaczego w zgięciu grzbietowym? <clears throat> Ponieważ w takich warunkach więzadło zarówno strzałkowo-skokowe przednie, jak i strzałkowo-piętowe pozostaje w skróceniu. Przyczepy są skrócone, więc mamy możliwość próby wygojenia tego więzadła. Jeżeli wygoimy więzadło w odpowiedniej jego długości, to odzyskujemy stabilność tego stawu. I dla mnie to jest rzecz nadrzędna w rehabilitacji takiej stopy, dlatego że całą resztę mogę zrobić później, a regeneracja po prostu spada z czasem. Im dłuższy jest okres od urazu do zgłoszenia się do Was, tym niestety są mniejsze szanse na taką prawdziwą bierną z użyciem aparatu więzadłowego stabilizację naturalną stawu. I teraz zapytacie mnie, co w takim razie ze zgięciem podeszwowym. Niestety no musimy przyjąć, że ono będzie ograniczone. Po okresie zaortezowania ono będzie ograniczone. Na szczęście pamiętajmy o tym, że mamy mnóstwo technik i sposobów na to, żeby szybko to ograniczenie zgięcia podeszwowego i każdego innego uzyskać, odzyskać.
I teraz, jeżeli mamy pacjenta zdiagnozowanego i zaopatrzonego, chcemy zacząć leczenie. Ja łączę wszystkie te gałęzie, które mnie otaczają, nie zamykam się w jednych wrotach. Łączę terapię manualną, przepraszam bardzo, osteopatię, fizykoterapię i autoterapię. Tutaj były pytania o autoterapię, więc przy autoterapii u mnie na samym początku bez obciążenia osiowego, ale ruch już jest włączany. Ale o tym może dalej. I tutaj kilka przykładowych technik, jakie stosuję. Biorąc pod uwagę biomechanikę tego stawu i co się dzieje podczas skręcenia, przyjmujemy i widzimy w USG, że ten bloczek jest wysunięty poza centrum widełek. Więc nadrzędną rzeczą, którą ja chcę zrobić, to wsunąć ten bloczek z powrotem. Dlatego stosuję na przykład ślizg grzbietowy dla bloczka kości skokowej, ślizg grzbietowy i brzuszny strzałki, bo wiecie Państwo z biomechaniki, że w momencie, kiedy dochodzi do urazu skrętnego, mięsień dwugłowy, grupa kulszowo-goleniowa mocno pociąga strzałkę w górę, często blokując ją w stawie bliższym lub dalszym. Dlatego też trzeba ten ślizg zbadać i jeżeli on jest zablokowany, to go uwolnić. Ewersja wspomagana również w celu centralizacji bloczka kości skokowej. Również to zbliża nam te przyczepy więzadła, o których wspomniałem. Mobilizacja kości piętowej, jeżeli jest oczywiście potrzebna, bo jeżeli pacjent ma ustawioną stopę na stałe w płasko-koślawo, no to <laughs> niewiele jesteśmy w stanie tutaj ręką zrobić. Natomiast jeżeli przy badaniu ewidentnie mamy blok ruchu kości piętowej, no to staramy się go uruchomić. Mobilizacja błony międzykostnej jako połączenia dwóch kości tworzących bloczek, czyli kości strzałkowej, kości piszczelowej. Terapia tkanek miękkich, czyli rozluźnianie prostowników, obniżanie tonusu. To samo tyczy się mięśni zginających, mięśnia trójgłowego, brzuchatego, płaszczkowatego, jak i głębokich zginaczy stopy, rozluźnianie mięśni strzałkowych, mięśni zaopatrujących zgięcie kolana, czyli grupę kulszowo-goleniową, również prostowniki, mięsień czworogłowy, pasmo biodrowo-piszczelowe. Jeśli chodzi o osteopatię, tutaj żeśmy się dogadali z doktorem Godkiem, że w sumie mamy takie same techniki drenażowe opisane, nie szkodzi, więc jeżeli <laughs> chodzi o drenaż, zaczynamy od uwolnienia pierwszych żeber, mobilizacji górnych kątów żylnych, dekompresja mostka, praca na śródpiersiu, wstęp do rozluźnienia przepony jako kopuły, przez którą przebijają się wszystkie kabelki naszego kochanego ciała, czyli mobilizacja przepony. Jest to jedna, akurat tutaj pokazana jedna z pozycji, które możemy wykorzystać. Tych pozycji jest multum, z oddechem, bez oddechu.
Uwolnienie dołów biodrowych dla stymulacji odbioru obrzęku, czyli chcemy tutaj troszeczkę zmobilizować węzły chłonne do pracy, ułatwić im tą pracę. Mobilizacja miednicy i stawów krzyżowo-biodrowych. Oczywiście tych technik jest mnóstwo. Na potrzeby referatu zamieściłem takie najprostsze po prostu badanie, jednocześnie technika balansu miednicy. Postaram się na warsztatach pokazać to troszeczkę szerzej. Uwolnienie dołów podkolanowych, również ten trakt odpływu żylno-limfatycznego możemy w ten sposób próbować nasilić. Jeśli chodzi o fizykoterapię, to miejscowo na przyspieszenie gojenia więzadła strzałkowo-skokowego przedniego czy strzałkowo-piętowego. Stosuję laser Heel pod kontrolą USG, namierzam sobie to więzadło i pod kontrolą USG świecę bezpośrednio na uszkodzenie. Oczywiście w pozycji skrócenia. No i Indiba, która akurat w naszej klinice weszła bardzo przebojowo i bardzo fajnie się sprawdza jako takie narzędzie mocno działające regeneracyjne i nasilające odpływ obrzęku. Tą Indibą oczywiście możemy zrobić cały trakt odpływu żylno-limfatycznego, zaczynając od mięśnia trójgłowego, idąc poprzez dół podkolanowy, przez tylną część uda, strefę podpośladkową i od nogi przepony przejście piersiowo-lędźwiowe, które oczywiście możemy zrobić również manualnie. I teraz sonofeedback, czyli ćwiczenia pod kontrolą USG, które tak naprawdę pozwalają nam włączyć ruch od bardzo wczesnych etapów leczenia. Dlaczego? Dlatego, że możemy kontrolować pozycję tego więzadła i kontrolować, czy ono nie jest przypadkiem rozciągane, bo widzimy to po prostu na ekranie. To jest przyłożenie sondy podczas ćwiczeń. Tutaj pacjentka akurat miała przeciwną nogę, więc nie za bardzo to przyłożenie widać. To jest filmik, także bardzo bym poprosił włączyć. I tak. O właśnie. I pacjentka wykonuje zginanie grzbietowe stawu skokowego. Jednocześnie, no nie jest to pokazane, ale ona patrzy się w ekran USG, widzi, jak zachowuje się jej staw skokowy, jak zachowuje się bloczek, co ma osiągnąć. Dzięki temu lepiej wie, jak ma ćwiczyć w domu. Tu macie Państwo ruch bloczka, kostka boczna, bloczek kości skokowej, zbliżające się przyczepy więzadła.
I następne to jest autoterapia w domu, okres ostry i podostry, zginanie grzbietowe w odciążeniu, to też jest filmik. Teraz już wszystko będzie filmik. Zgięcie grzbietowe, ćwiczenie bardzo proste. To, na co trzeba zwrócić uwagę, to na to, żeby pacjent nie wykonywał zgięcia podeszwowego, żeby nam tego więzadła nie rozciągał, więc maks, co może odpuścić w cudzysłowie, to pozycja pośrednia stawu. Tutaj to samo, tylko już pod obciążeniem. Nazywam to pseudoprzysiadem, dlatego że kolana dosyć mocno migrują ku przodowi, wyprzedzając oś, no jest na nich duże obciążenie, stąd zwróćcie Państwo uwagę, leżanka jest wysoko, pacjentka podpiera się rękami o leżankę, żeby po prostu nie przeciążyć kolan, nie wyprodukować tu kolejnej kontuzji. I teraz to samo w wypadzie. Zwróćcie Państwo uwagę na pozycję kolana. Kolano jest cały czas do przodu albo nad osią stawu skokowego. Cały czas mamy tutaj w tym miejscu zbliżanie przyczepów. W dużym bólu na wałku pacjent może wykonywać cofanie tego bloczka, próbę centralizacji tego bloczka na wałku. I po całym okresie usprawniania, znaczy rehabilitacji, kiedy już zdejmiemy tą ortezę, no oczywiście od razu musimy rozpocząć działania proprioceptywne. Jest to możliwe oczywiście wcześniej, natomiast przy zwróceniu uwagi zachowania tego zgięcia grzbietowego. Więc popularne bosu czy berety jak najbardziej, oczy otwarte, oczy zamknięte, różne pozycje w wypadzie, na jednej nodze, na dwóch, na głowie. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam do dyskusji, no i oczywiście na warsztaty. Dziękuję bardzo.